Witamy obywateli, którzy siedzą przed telewizorami. Ja nazywam się Ashley Knox, a ze mną jest dzisiaj David Links. Porozmawiamy o sytuacji, która przydarzyła się na Doju. Tutaj nagranie, które zostało nagrane przez świadka.
Pana, pan to nagrywa, co tu się dzieje?
Trzy razy.
Oczywiście, oczywiście.
Niekompetencje tych służb porządkowych.
Oczywiście.
Ten pan to tu wyciąga maść, jak coś z szyją widać ewidentnie, coś się stało. Osoba nieprzytomna i siniaki. Tutaj wszystkie te, które widać. Krwawienie podskórne to jest. Po co ci siniaki, ten maść na siniaki?
Szuka, Nie mam.
Dokładnie wydarzyło się tego dnia. Możesz opisać moment wypadku?
A więc tak, przyszedłem sobie z żoną do Urzędu Miasta załatwić parę spraw naszych prywatnych i była tam dwie osoby w sumie z policji. Jedna osoba się zachowywała wręcz agresywnie w stosunku do innych obywateli. Panował tam chaos wręcz. I no, powiem tak, coś śmierdziało, że coś się stanie w danym momencie. Moja żona poszła na chwilę do toalety, musiała zejść po schodach na dół i nagle dwóch policjantów ruszyło za nią i po jakimś czasie schodzę i patrzę, moja żona leży obok schodów, tak jakby ktoś ją zrzucił specjalnie i dwóch policjantów wokół niej. No to zacząłem krzyczeć o pomoc, żeby próbowali chociaż jakiś pomóc w jakiś sposób, apteczkę jakąś, a policjanci tak jakby no nie słuchali nic i koordynacji brakowało im. Jeden latał z taserem i groził innym, drugi siedział i tylko patrzył. No, ja nie wiem, chaos panował się, czułem wtedy, jakbym był bezradny, no sam nawet próbowałem pomóc, ale no niestety no nie posiadam wiedzy, jak pomóc komuś, bo no nie miałem skąd jej nabyć. No i sytuacja wyglądała tak, że apteczkę w końcu finalnie, nie wiem, po jakichś 10 minutach przyniósł jeden funkcjonariusz i zaczął udzielać pierwszej pomocy, ale to było widać, bo coś było nie tak z szyją, no ewidentnie jakaś, kurde, kość nawet możliwe, że wystawała, nie wiem. I policjant stwierdził, że to jest siniak i że maścią trzeba posmarować. No jak ja to zobaczyłem, to się chwyciłem wręcz za głowę. Służby porządkowe w taki sposób się odnoszą do uszczerbków na zdrowiu. Uważam to, że to było bardzo nieodpowiedzialne i że nieprofesjonalne tak naprawdę, no. Jako iż to są służby porządkowe, które na pierwszej pomocy się powinny znać najlepiej. Tutaj zachowali się nieprofesjonalnie, według mnie.
Rozumiem. A jak myślisz, czy ktokolwiek mógł chcieć jej zrobić krzywdę, ktoś trzeci?
Podejrzenia mogą być, tak, gdyż wcześniej na urzędzie się burda wręcz działa. Każdy do każdego krzyczał, dział się chaos. I nie wiadomo, co funkcjonariuszom policji uderzyło do głowy.
A czy w waszym związku dochodziło wcześniej do jakichkolwiek kłótni, konfliktów? Każda para ma w końcu gorsze...
Nie. Jesteśmy parą idealną. Czasem bywają gorsze dni, Ale po gorszych są jeszcze bardziej pogodne poranki.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem. A czy byłbyś gotów współpracować z policją i poddać się przesłuchaniu lub badaniom, jeśli zajdzie taka potrzeba?
Oczywiście, jestem w stanie poddać się badaniom i w szpitalu na moją psychikę i u policji na moją poczytalność nawet u nich tam. Mogę się podjąć każdego badania. Byle żeby sprawiedliwość nastała.
Dobrze. A jak się czujesz z faktem, że to właśnie twoja narzeczona żona została w takiej sytuacji znaleziona?
No, nie ukrywam, jest to osoba mi bardzo bliska, więc no emocje biorą górę momentami. Ale no też uważam, no, że funkcjonariusze tutaj służb porządkowych no zachowali brak profesjonalności, no tak naprawdę. Bo tak jakby no chaos, który panował, brak koordynacji. Ja rozumiem, że tam były inne osoby trzecie też, ale no powinno być tak, że jeden funkcjonariusz pomaga, drugi ogarnia sytuację, a nie, że jeden z drugim biegają, nie wiedzą, gdzie jest apteczka, ani nic.
Czy jest szansa, że twój osąd danej sytuacji był wzięty bardzo emocjonalnie i podkoloryzowane zostały wydarzenia z tamtego wypadku?
Uważam, że nie. Uważam, że wszystko jest powiedziane tak, jak wyglądała sytuacja.
Rozumiem. A czy masz coś, co chciałbyś powiedzieć ludziom, którzy teraz zadają sobie pytanie, co naprawdę się tam stało?
Miasto nie jest bezpieczne z tymi funkcjonariuszami. Musimy my wziąć pełną odpowiedzialność za swoje czyny i sami musimy budować fundamenty sprawiedliwości w tym mieście.
Dobrze. Dziękujemy. Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję za wywiad.
Dziękuję.